Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MarRez, a to jest kolejny odcinek z gry The Sims 2. Na początku... Nie, nie podawaj, te ciastka są dla Mikołaja, zostaw to. Weź to posprzątaj. Weź zachowaj resztki, tak, ponieważ mam w planach dzisiaj wywołać świętego Mikołaja. Z tej oto okazji mamy choinkę. Zresztą wam pokażę, co my tutaj mamy. Weź sobie później poglądaj. Mamy tutaj choinkę, mamy światełka na ścianach. Tą choinkę trzeba chyba będzie na noc włączyć. Mamy światełka, mamy gwiazdkę jakąś, mamy wstążeczkę jakąś tam, mamy jakiś wieniec, mamy zapalone świeczki, które o dziwo nie wiedziałem, że tak można je zapalać. Zawsze myślałem, że one stoją tak po prostu, że ładnie wyglądają. <laughs> No ale dobra. Mamy też tutaj jakiego gwiazdora? To jest Święty Mikołaj, ale u mnie w rodzinie to się nazywa, on się nazywa Gwiazdor. Święty Mikołaj jest w dzień Świętego Mikołaja, czyli 6 grudnia, a u mnie w święta jest Gwiazdor. To powiedzmy, że to jest Gwiazdor. I jest Święty Mikołaj w jednym. A tutaj mamy w spokoju naszej współlokatorki dziadka do orzechów, tak. I tutaj hajs się zrobił, to możesz przestać. Wyłączyć, bo czatował. Weź to i to. Miejmy nadzieję, że Fraps nas nie zawiezie. Nie zawiedzie. Bo musiałem pousuwać wszystkie filmy z folderu, gdzie zapisywałem, bo już było całe zajęte. Okej. Dobra. Co ja chciałem wam jeszcze powiedzieć? Miałem coś jeszcze ważnego do powiedzenia, ale zapomniałem. A, i... Zbadaj? Co to? Co to zobaczyć? Ciastka Świętego Mikołaja, nie żryj tego tylko. Jak to wygląda? Gdzie ty to masz? Aha, później to przestawię. Najpierw chcę zobaczyć, jak to wygląda. Aha, okej. <laughs> Nie no, spoko. Spoko, luzik. Dobra, idź spać, bo zaczynasz jęczeć. Mam dla was pewną informację, ponieważ Simsy trójkami zaczynają jakoś chamsko chodzić, więc będziecie musieli się nacieszyć Simsami dwójką przez jakiś czas, ponieważ jak nagrywam Simsy trójkę, to zaczynają mi chamsko chodzić i za wszystko się zaczyna ściniać i się wyłączają. Wyłączają, żeby ktoś tutaj się nie czepiał, że źle mówię.
No i musicie się najpierw nacieszyć Simsami dwójką przez ten czas. Odkąd jak będą mi dobrze chodzić Simsy trójka, to będę nagrywał dalej. A, i włącz choinkę. No bo wiecie co? Weźmy sobie inną choinkę. Ta mi się nie podoba. Hehehe. Zapomniałem wyłączyć obiektów modyfikowanych. Ta jest taka masywniejsza, to weź ją włącz. I weź idź. Weź resztki. Co ty chcesz? Masaż. Stół do masażu, żebym pogrzało cię. Później weź zachowaj resztki. Przyspieszmy sobie. No i w planach jeszcze mam dzisiaj zrobić im dziecko. W sensie oni, w sensie, żeby oni sobie zrobili dziecko. Kto to jest? Dziwnie wyglądają te zdjęcia na choince. Później posprzątaj, albo nie, nie sprzątaj. Sprzątaczka jutro przyjedzie, to posprząta. Dobra, idziemy spać. Więc dzisiaj mam w planach im zrobić dziecko i czekać, aż przyjdzie święty Mikołaj. Mam nadzieję, że przyjdzie. Bo nie chce mi się na niego czekać. Czy ona kiedykolwiek pójdzie spać? Sorry, musiałem. Idź spać, kobieto. Bo święty nie przyjdzie. Ty pies też idź spać. Śmierdzisz? To cię podwyższę. <laughs> No co no, kto mi zabroni? Co przyjdzie? Przyjdź dzisiaj, święty Mikołaju. Bo jak mi się zajara choinka, to będzie wszystko przez ciebie, że nie przyszedłeś. Jakoś go nie widać. Dobra, on wstaje. Idziesz siku. Weź zbieraj smoleony i weź podlej. I weźmiesz prysznic. A, weźmiesz sobie tutaj prysznic. I weź później wykąp zwierzaka. Ma dzisiaj wolne? Nie. To... A nie, ona ma dzisiaj wolne? Nie. A na którą ma? Na 8. Fuck. Będzie śmierdziała. Już wstałaś? To weź resztki.
Nie sprzątaj. Weź wyłącz najpierw tą choinkę, bo się boję, że się zajara. Ojej. Zgasły świeczki. Zapal. Zobaczmy, jak to wygląda. Wyłączyła? Tak. Zapal. Aha, tak to wygląda. Ja myślałem, że ona podejdzie z zapalniczką i je zapali. Albo wiesz co? Weź zachowaj te resztki. Zachowaj te resztki, weź resztki. Weź zjedz te ciastka, trzeba je zjeść. Już? Tak szybko? Okej. Skoro tak. Pies nadal śpi. A, i mamy tu jeszcze bałwana. Można z nim coś zrobić? Zmień podstawę. Aha. Mogę to wyłączyć? Fuck. Zepsuł się. Ja nie chciałem. Zepsułem bałwana. Fuck. Weź. Medytuj. Pomedytuj. Może będziesz... Obwąchuje mnie. Weź ją wykąp. Nie ty, ona ma się wykąpać.
Manchu, Animata.
Chcesz rzucić zaklęcie? A ty możesz medytować? Co to jest? Ghost Options. Ghost Options. Aha, zapomniałem w ogóle wyłączyć tych. Nie baw się w ciuciu babkę, weź ją wykąp. Zapomniałem wyłączyć obiekty modyfikowane, to dlatego jest to. Z internetu te obiekty, wiecie, te eliksiry, te rzeczy. Na przykład mamy krew, mogę wam nawet pokazać. O, tu. Beka, co nie? O, teraz nie mogę tego usunąć. O. Jeszcze za jakąś szatańską cenę to kosztuje 666. Lul. Pochwal za grzeczne zachowanie się podczas kąpieli. Tak? Tak.
Gdzie ona idzie? A, ona idzie do pracy, to tam walić to. Weź poszukaj pracy i weź wyłącz, a ty też skończ i idź do pracy. O, bałwan przestał się bagować. Kto tam do cholery się buja? Jakaś laska. Szukamy dalej pracy. I weź później w to. Musimy znaleźć jakieś zaklęcie. Gracz, nie, ja chcę edukację. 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 Nie ma. Dupa. Fuck. A to autobus. Czy jedzie w ogóle ta pokojówka? Co my tu możemy znowu? A to jest teleportacja, to nie. Ochyda. Zróbmy to, rzućmy to. Co tam było potrzebne? Fuck, zapomniałem, trzeba było zobaczyć. Smocze łuski, mistyczny pył. Smocze łuski, mistyczny pył. Co to jest? Krystalizowane promienie księżycowe. Ło. Czarujemy, czarujemy. Przyspieszmy sobie. Dobrze. Masz już dwa? Masz już nawet po trzy. Niezła jesteś. Rzuć zaklęcie inflammo. Rzuć. Nie. Co to było za zaklęcie? Chyba, że mi się popieprzyły. Aha. Coś chyba zepsuliśmy.
Dobra, rzuć na siebie zaklęcie jakieś. Rzuć zaklęcie. Krianos coś tam. Musi ci się udać. Bo w poprzednim odcinku się... No. W końcu. Kanapki z szynką chcę zjeść, to zjedz. Aha, on odcina te. Dobra, ostatnia kanapka została. Weź zachowaj. A nie, weź posprzątaj te ciastka. Tak, na podłogę pierdzielnij. Posprzątaj, posprzątaj. W końcu nam nie zepsujesz się, w sensie nie zwariujesz. To chyba dobrze. O, rachunki przyszły. Co ty chcesz? Nauczyć się ochrony przeciwpożarowej, nauczyć się opanować gniew i nauczyć się swatać pary. Jesteś głupia. Chcesz swatać innych ludzi? Zostaw, nie sprzątaj. Idź po rachunki. Tylko weź się przebierz. Przebierz się w codzienne. Przeteleportuj się tu. I weź pocztę. Kto się w kim zakochał? Romanse się widzę, że dzieją. Romanse, romanse. Chwila, moment. Muszę wziąć gdzieś telefon, przestawić. Zamiast tego. Po co mi te świeczki? Telefon sobie tu połóż. Nie tak, tak ma być. No. Weź pocztę. Centralnie przed nosem jej się przeteleportowałaś. Stop. Weź zapłać wszystkie rachunki. Bitwa na balony z wodą. Nie chcę żadnej bitwy na balony z wodą. Weź to się przeteleportuj, weź to posprzątaj, bo nie chcę tego. Weź zasłoń choinkę. Tak. Zaświeć choinkę. Kurde. Posprzątaj to. I włącz choinkę. Kondycję widzę. A skąd ty masz kondycję? Nieważne. Ucz się. Zabezpieczenie przeciwpożarowe. Dobrze.
On co będzie chciał? On będzie chciał na razie nic. Pies sam sobą się zajmie. Wymagany do awansu zdechu. Mamy go nauczyć zdychać? <laughs> Nie, no spoko. Przyspieszmy sobie trochę. A może teraz... Co to jest? Tutaj ma... Ty, trzeba jakieś hobby jej znaleźć. Kupmy jej do tego. Do rzeźbienia. Gdzie by jej to położyć? A połóżmy jej tutaj. Do... No, widzicie te pudełka, ja ich używam do nagrywania jakichś dziwnych filmików. Jak mi się nudzi. Produkcja masowa. Przyjechał? Nie, pies przyjechał. I nic nie zarobił. Fuk. Masowa. Jakie by tu wziąć? Białe. Później się sprzeda. Siema. Nasza współlokatorko. Dziwna. Idziesz jeść, to jedz. Fajnie. Dobra, skończ. Idź wyczyścić, bo widzę, że sprzątaczka niedokładnie wyczyściła to, co miała. Weź pooglądaj sobie. Ty, o co ty chcesz? Zasłona w cenie co najmniej 250. Okej. Wedle twojego życzenia, panie. 300, 250. Co prawda nie pasują, no ale... Zdobyć brązową rękę garncarza. Może później. To jej robota będzie, nie twoja. O, przyjechał. Przyjechał? Powinien już przyjechać. O, jest. Co, masz awans? Nie masz awansu, ale Uuu, niezła kasa. Nieźle, nieźle. Zbieraj simoleony i podlej. Później użyj. Później ty idź tu. Weź wyczyść, bo widzę, że znowu sprzątaczka nie sprzątnęła.
Ty możesz... Ty masz wszystko praktycznie do awansu. Tylko przyjaciół ci brak. Weź idź odwiedź sąsiadów. Przedstaw się sąsiadom. A ty weź idź magię neutralną. Mogę ci coś kupić? Masz 40 tysięcy. Maszyna do fałszowania pieniędzy. Ale nie. A ona? No ona nie lepsza. <laughs> Masz jedno. A to weźmy ci to. A ty? Ty na razie nic nie masz. To idź się przedstawić sąsiadom. O, śnieg pada. No proszę. Uuu. Pokoje się wypełniają. Powoli. Ona nawet ładna jest. Ja mam taki plan, że on może mieć romans z sąsiadką. Ta, to by było dobre. Pogawędka, pogawędka, pogawędka. Podziwiaj. Pogawędka, pogawędka, pogawędka. Dobra, starczy. Weźmy, włączmy te wiatraki. Włącz wszystkie wiatraki. Niech se chodzą. Ktoś przewrócił śmietnik. Skunks. O lol. Rozmawiaj o hobby kulinaria. Jak widzę, nie możecie znaleźć swojego wspólnego tematu. <laughs> Miałem zrobić kolejne na zaklęcie. Fajnie. No proszę. Rozmawiaj o hobby, sztuka i rzemiosło. Rozmawiaj o hobby gry.
Skończ i weź zadzwoń do Sima. Do twojej najlepszej przyjaciółki Filemony. Trzeba włączyć tą choinkę kiedyś. O pożarze gada skubana. My zamiast psa nauczyć komendy, to my rozmawiamy z sąsiadką. Takie skromne mieszkanko dość ma. Nie no, spoko. O, zaprzyjaźnił się z nią, widzę. Weź się pozabawiaj. Co ty chcesz? Porozmawiać z krewnym. Porozmawiaj ze swoją żoną. Plotki. Nie! Stop! Kurde, chcę coś im dać, a oni... Od razu co innego. Ona chyba jest twoją krewną, prawda? <laughs> Nie jest twoją krewną, to trudno. Weź pogadaj po plotki. Poplotkuj sobie kogoś. O. No proszę. Żadnych ci zasłon nie będę kupywał, co ty głupi jesteś. Dobra, weźcie sobie, zróbcie to dziecko. Jakie planowałem. Jedźcie na całość tam. Od razu. Żadnych wstępnych scen nie będzie. Żadnych pocałunków, niczego. Arr. Jezus Maria. I te fajerwerki. I co? I co? I co? Ja będziemy mieli bachora. Będzie trzeba wypierdzielić naszą współlokatorkę stąd. <laughs> I tym jakże super, fajnym i optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, bo już 22 minuty chyba nagrywam. O!
No proszę. Święty Mikołaj, który daje nam węgiel. No dzięki. Dzięki za węgiel. Wyrzuć. A możemy to sprzedać? Co jeden simoleon. Nie no, spoko. Dobra, i w tym momencie już chyba zakończymy nagrywać odcinek. Skończymy. Tylko dam im kolejkę. Co mają sobie robić rano. Podaj później. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. I cześć!